Eksperci nie mają wątpliwości, że środkiem do osiągnięcia celu, czyli siłowego obalenia rządu, mają być rozkręcone do granic możliwości emocje.
Te działania i w Sejmie, i poza Sejmem, i w kościołach manifestowane przez polityków opozycji wskazują na to, że ma być agresywnie, brutalnie, bezwzględnie.
To widać na każdym kroku i w Sejmie, i na ulicy.
Jedynym postulatem jest to, żeby robić burdy na ulicach, żeby profanować świątynie, zakłócać msze święte, niszczyć mienie publiczne i prywatne.
Opozycja zachowuje się tak, jakby ten wariant uliczny był ich jedyną szansą.
Szansa na przejęcie władzy w normalny, demokratyczny sposób, czyli zwycięstwem w wyborach, opozycji od lat się to nie udaje. Polacy pokazali jej czerwoną kartkę. Stąd nie brak opinii, że teraz chce podpalić Polskę, żeby wreszcie zdobyć władzę, nawet jeżeli będzie rządzić z bliszczami.
Brońmy Polski, brońmy patriotyzmu i wykażmy tutaj zdecydowanie i odwagę. Tylko wtedy można tą wypowiedzianą, wprost wypowiedzianą przez naszych przeciwników wojnę wygrać.
Marcin Tulicki, Wiadomości.
Zostańcie w domu.